Witam. Dzisiaj przychodzę do Was z zamówieniem. Przyszły mi cztery kartoniki. Dwa takie większe i jeszcze dwa takie mniejsze. Już sobie je otworzyłam, żeby zobaczyć mniej więcej, co jest. I tak muszę na szybko, bo zaraz będę y, uciekać z tymi kosmetykami. I tak, w pierwszym oczywiście katalog oraz fokus. To była kumulacja czterech zamówień i wszystko przyszło na jeden dzień. Tu mamy pakiet próbek. Mamy damskie Perceive, mamy szminkę ultramatową w kolorze Pure Pink. To taki jest ciemny róż, można powiedzieć. Dalej mamy próbkę naszego nowego podkładu Flawless Match i on jest w odcieniu dwieście czterdzieści pięć N, czyli chyba zawsze dokładają ten sam. Już Wam mówię, jaki to jest odcień. Natural Beige, taki do jasno-średniej karnacji. Yy. Kolejna próbka podkładu i jeszcze jedna próbka podkładu. Damskie Perceive, damskie Attraction Intense, próbka i dla panów Wild Country Rush. Z próbek to wszystko. Teraz tak, z perfum. Dwa razy Wild Country. Jest to ta pierwsza podstawowa wersja. Buteleczka w tych perfumach jest inspirowana butelką whisky. I z tego, co dobrze pamiętam, zapach ten był, może nawet jest jeszcze bestsellerem w Avon, czyli najwięcej tego zapachu się sprzedaje. Dalej mamy perfumy Far Away Beyond, Beyond, dobrze. I zwykłe, klasyczne Far Away, obie o pojemności pięćdziesiąt mililitrów. Dalej tutaj zamówiłam dwa razy Lak Happy, yy, ten pomarańczowy. Te buteleczki są o pojemności trzydzieści mililitrów. Tutaj mam dyfuzor zapachowy, jest on o zapachu bawełny. Nie pamiętam, kto go zamawiał. Dyfuzor zapachowy. Ogólnie kiedyś tam już zamawiałam jeden taki trochę bardziej świąteczny. Wygląda on w środku tak, ma patyczki, ma ulotkę, no i jest buteleczka, tak? Czy ja znajdę, ile on tu ma pojemności? siedemdziesiąt mililitrów. I powinien zapach utrzymywać się do sześciu tygodni. W zestawie mamy pięć patyczków, ale ja myślę, że Najpierw lepiej spróbować włożyć dwa, trzy patyczki i zobaczyć intensywność tego zapachu. Bo jak jest małe pomieszczenie, to nawet jeden wystarczy. Tutaj jeszcze mamy organizer z Avonu. Już Wam kiedyś pokazywałam, bo mam dwa takie. Nie wiem, czy ja go a, wyciągnę. Tutaj mamy logo Avon, wysuwaną szufladkę i tutaj kilka przegródek. Także wygląda tak. Dobra, zaraz go zapakujemy. I tutaj jeszcze mi przyszedł smartwatch. Chciałam Wam pokazać, bo specjalnie go zamówiłam. Jest to upominek dla nowych konsultantek. Jeżeli przez trzy katalogi zrobią zamówienie na konkretną sumę, później chyba za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w czwartym katalogu współpracy, już bez wymogów, yy, na kwotę zamówienia, mogą sobie dobrać taki właśnie smartwatch damski lub męski. Wygląda to tak. Tutaj widzę, że jest ładowarka. Przypięty, bransoletę ma taką różową. Także y, z tym smartwatchem jeszcze nagram Wam szybki taki filmik, jak go uruchomię i będę już wszystko wiedziała na temat jego obsługi. Drugi kartonik, oczywiście też yy, katalog oraz magazyn Focus. I tu mam tylko zapach damski Perceive, męski Perceive. Damski pięćdziesiąt mililitrów, yy, męski ma sto mililitrów. I tu jeszcze yy, pierwsza klasyczna wersja Full Speedów. Też ten zapach jest bardzo, bardzo przez Was lubiany. Katalog i Focus. I tutaj mamy y, oczywiście jeszcze jedne Full Speedy. Mamy męskie Black Suede Hot. Jest to zapach taki bardziej mocniejszy, bardziej y, wieczorowy. I jeszcze mam Maxime Icon, y, perfumy oraz perfumetkę. Też bardzo, bardzo piękny zapach. Bardzo trwały. Mm, już czuję. Oczywiście perfumetka zostanie dla mnie. A, a, właśnie. A to dam córce na Dzień Dziecka, bo ona chciała, żeby jej te właśnie perfumy zamówić. Okej, i tutaj mamy najwięcej. Także tak, y, oczywiście Focus. Myślę, że i gdzieś katalog powinnam znaleźć. Jest. Ulotki się poprzyklejały.
I tak, ulotka podkładu tego nowego. Jeszcze jedna ulotka próbki Perceive. Tutaj szminki, ten sam odcień, co była we wcześniejszej paczce. Yy, próbka Wild Country Rush, damska Perceive i Attraction Intense dla pań. No i tutaj trochę pozamawiałam ja takich próbek, bo klientka nie wie, jaki sobie odcień dobrać podkładu, więc zamówiłam jej yy, właśnie kilka odcieni tej nowości, która będzie w katalogu czerwcowym. Nawet dwie chyba yy, klientki, bo tu widzę, że mam naprawdę sporo, a niektóre mi się pewnie powtarzają. Jeszcze jedna, zaraz zobaczymy. Tu jeszcze mamy kartę zapachową. Z jednej strony mamy Black Suede Hot, a z drugiej Black Suede Real. To będzie nowość, woda toaletowa męska w katalogu czerwcowym. I wracając do tych próbek, jeszcze zamówiłam jej ten podkład serum, dwa w jednym. Też kilka odcieni, więc śmiało będzie mogła sobie wypróbować i sprawdzić, który będzie pasował do jej cery, który odcień jej będzie najlepiej odpowiadał. To chyba wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś nie powinnam mieć jednego. Nie, dobra. Mam dziesięć właśnie różnych. To tak. Dalej tutaj mam zamówione, ekspres do kawy się przeczyszcza, więc yy, maska do dłoni i stóp z masłem shea. Bardzo dobrze nawilża, szybko się wchłania, bardzo ładnie pachnie i naprawdę y, widać efekt już po pierwszym użyciu. Teraz tak, trochę szamponów. Tutaj mamy szampon y, przeciw wypadaniu włosów, czterysta mililitrów. Tu mamy szampon dyscyplinujący, Ultra Sleep. Dobra. I jeszcze taki regeneracyjny, który też się sprawdzi do farbowanych włosów, do zniszczonych. A widzicie, jest jeszcze jedna próbka, tak myślałam. Dalej tutaj mamy wygładzająca maseczka peel off do twarzy z ekstraktem z alg z Planet Spa. Maseczka. Wygląda ona tak. Jest zapakowana w kartonik. Dalej mamy, coś tam zamawiałam, jakiś dodatek z Focusa, ale już Wam nie powiem. Kojąco nawilżający balsam po opalaniu. czterysta mililitrów. Też bardzo fajny. Znaczy fajny, nie wiem, nie używałam jeszcze, ale duży.
Także kojąco nawilżający balsam po opalaniu. Yy, regularne i obfite stosowanie po opalaniu pomaga zapobiegać łuszczeniu się skóry i przedłużeniu opalenizny. Będziemy go próbować. Yy, krem do rąk i krem do rąk, jeden z awokado, a jeden mamy jaśminowy w takim nowym, fajnym opakowaniu. Oba pojemności siedemdziesiąt pięć mililitrów, czy się mylę? Tak. No ale to opakowanie jest bardzo ładne, takie różowe, kwiatowe. Ja lubię takie, y, kwiatowe wzory. Dalej tutaj mam zamówione, to chyba powinnam mieć dwa razy, ta nowość. Wiem, że w jednym to chyba wchodziło pięć kosmetyków na zestaw. Jest to ta nowość z werbeną. Mm, I tu mamy tak, krem do rąk. Y, co tutaj mamy? Tu lioton. Żebym ja tutaj... Y, a, balsam do ciała, lotion. To scrub, czyli pewnie jakiś peeling. Tak, scrub do ciała. I, i, i. I jeszcze tutaj mgiełka zapachowa oraz żel pod prysznic. Także taki cały zestaw. Nie wiem, czy mi się go uda w jedną, w dwie ręce wziąć. O, cały zestaw nowości składający się na pięć, y, różnych kosmetyków o tym samym zapachu. I tak jak mówię, mam dwa, y, dwa te zestawy. Mgiełka. Jeszcze jedno. Cztery. I co mi jeszcze brakuje? Jeszcze gdzieś żel chyba pod prysznic. A nie, krem do rąk jest. Dobra, mamy dwa te zestawy. Tu jeszcze jedna próbka tego podkładu do twarzy. Tu mamy peeling, y, ten z masłem shea do rąk. Jeszcze jedna próbka. No, jeszcze może jeszcze jedna. Także coś jeszcze znajdę. Tutaj zamówiłam, y, wiem, że je, tak, lotion do rąk o zapachu kokos z limonką i dwa mydła w płynie. Oj, spadło na podłogę. Dobra, dwa mydełka w płynie, jeden o zapachu bergamotki zielonej herbaty, a drugi o zapachu lawendowym, bo jak wiemy w katalogu przy zakupie trzech była niższa cena. No patrzcie, jak mi wszystko. Woda toaletowa Rare Pearls.
Już nie mam do tego układać. Tutaj jeszcze mamy chłodzący spray po opalaniu o pojemności sto pięćdziesiąt mililitrów. Jest to ta sama seria niebieska. I jeszcze tu mamy coś. Chłodzący spray po opalaniu. Aha, czyli pewnie jedno miałam w zestawie z Focusa, a jedno na pewno mam zamówione. Tutaj mamy delikatny peeling do twarzy Avon Care trzy w jednym. No akurat tej serii to nie używałam, bo wolę serię Anew. Tutaj mamy maseczkę liftingującą z platyną chyba. Peel off, czyli nakładamy, czekamy, aż zastygnie i ją zdejmujemy. Tu mamy podkład. No tego też nie używałam. Nie wiem, jaki to jest odcień, bo pisze tylko dwieście piętnaście P. Ale jest taki średni. Bardziej podchodzący pod jasny. To jest zamówione. Tutaj mamy masażer do głowy. Mm, to jest fajne, takie miękkie. Jak szczotka, wiecie? Jak szczotka. Tylko ma takie ząbki. O, widzicie? Dobrze widać. Ok. Tutaj jeszcze mamy jakąś kredkę. Eyeliner. Czarny eyeliner. I jeszcze coś jednego. Power Stay to była, to był cień do powiek w kredce z Power Staya, odcień Lavender Glow. Zaraz Wam może uda mi się pokazać, czy on bardzo się różni od tego odcienia w katalogu. Wygląda tak. Powiem, że to taka jest jasna lawenda. Może po nałożeniu będzie wyglądał on trochę inaczej. Dalej mamy tusz, nowość. Jeszcze mamy krem do rąk o zapachu makadamia. I jeszcze mamy dwie mgiełki, mgiełki do ciała. Jedna o zapachu jaśmin magnolia, a druga o zapachu peonii. I jeszcze mgiełka y, z serii Encanto, ta niebieska. Y, akurat ta niebieska seria jest moją ulubioną. Tu jeszcze podniosę ten lo-, lotion, który mi upadł. Tak.
Także to wszystko na dzisiaj. Na jutro jeszcze coś tam zamówiłam. I może mi przyjdą takie fajne naprasowanki na koszulkę. To już może nie będę Wam robiła otwarcia katalogu, otwarcia paczki, która mi przyjdzie, tylko po prostu pokażę same te prasowanki. A, i perełki nowości mają mi przyjść. Tak, to Wam to na pewno pokażę. Może w takim po prostu zwykłym filmiku. Także do zobaczenia.